Cześć, jestem Matia, to mój pierwszy odcinek z serii FIFA 11 Ja gram. Dzisiaj zagramy sobie mecz towarzyski na padzie. Dobrze. Może zagrajmy sobie. O. Zagrajmy sobie dzisiaj Polską. O, już wiem, Polska przeciwko Anglia. Jest niedługo taki mecz. On będzie niedługo z Anglią. To jest eliminacja do Mistrzostw Świata. Dobrze, małe technikalia. Kuszczak, zmienimy Kuszczaka. Jest słaby. Weźmiemy sobie Tytonia. Odkrywak, żeby. O, Jelen jest też słaby dosyć. A weźmiemy sobie Sobiecha za niego. I wpuścimy Łukasza Piszczka. Przepraszam, żeby się język zaplątał. Za Peszko. Dobrze. Okej. O i gotowe. A klasa światowa, nie, zawodowiec. 5 minut, myślę, będzie ok. I gramy. Przepraszam, że mnie słabo słychać, gdyby co, ale no nagrywam, jak najlepiej się da. Oj, obok bramki, no cóż, trudno. Olimpico Arena, zaczynajmy ten mecz. Sobiech. Na razie żadnego pomysłu na grę. Obraniak. Jodłowiec. A nie cele podanie. Teraz Gerard. Johnson. Johnson. Johnson, ale już biegnie Wojtkowiak, Żewłakow. I teraz Rooney. Wrzutka w pole karne. Niecelnie. A, Kuszczak. Tytoń. Ależ to obronił, spójrzcie w powtórkach. Pięknie tutaj uderzał Ashley Cole, ale Lampard. Rzutu różnego i nie ma. Ach, podanie. Teraz. A i będzie rzut wolny dla naszej reprezentacji. Glik z rzutu wolnego. Jodłowiec. Obraniak. A chciał dogrywać. O, nie mogę zdecydować się. Jodłowiec. Błaszczykowski powstrzymany. Ashley Cole.
Do Johnsona. Johnson, ale już tam biegnie Wojtkowiak. Czy zdoła go powstrzymać? Nie i nogą to dogrywał Łukasz Piszczek. Łukasz Piszczek ostatnio w reprezentacji Polski sprawia się świetnie. No dobrze, zajmijmy się komentowaniem. Walcott. Theo Walcott. Do Barry'ego. Barry. Barry! Oj, Słupek teraz ratuje Polskę. Błaszczykowski. Sobiech. Obraniak. Lewandowski. Lewandowski! Aj, aj, aj. Terry. Ashley Cole. Johnson. Johnson cały czas próbują takiego samego ataku z lewego skrzydła. Rooney. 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 Źle do Johnsona. Przejął to Wojtkowiak. Żewłakow. Przerzut do Piszczka, ale niecelnie. Johnson. Już Anglia kontratak. Obraniak. Sobiech. Dobra. Przepraszam, bo mój tata mnie wołał. Zaraz przyjdę! Obraniak. Lewandowski. To był... Lewandowski. Uderzał to. To był przywilej korzyści, bo tam się potknął przez niego. Gerrard. Theo Walcott. Gerrard. Gerrard! Gerrard teraz czy będzie próbował dośrodkować, ale... A, tutaj się ta piłka... To jakoś dziwnie, tak? Obraniak. Lewandowski. Lewandowski chciał dogrywać z powrotem do niego, bo tam był już Sobiech, Artur Sobiech. Rooney. Rooney. Jery Rooney. Rooney. Ach, spójrzmy na to. Cóż to było. No ale cóż. O, spójrzcie na Tytoń. Glik. Obraniak. Jodłowiec. Lampard. Lampard mało kontaktów w tym meczu przy piłce.
Świetny przerzut do Johnsona. Johnson. Johnson, ale powstrzymuje go Piszczek, ale nie, tak nie. Barry. Lampard. Lampard. Theo Walcott. Theo Walcott. Wstrzymany Gerrard! Obok bramki. A już myślałem, że wejdzie. Tytoń. Cały czas próbują. Próbuje reprezentacja Polski. Jodłowiec, ale tymczasem inaczej. Wrzutka do Lewandowskiego. Sobiech. Artur Sobiech. Obraniak. Obraniak znów niecelnie. Sobiech. Sobiech, Lewandowski. Hart. Hart złapał tę piłkę, ale już uderzyłem Lewandowski, lecz ten strzał był zablokowany nogą przez Lamparda. Sobiech. Ops. Jodłowiec. Ach. Lampard. Lampard. Lampard teraz świetnie do Rooneya. Rooney, Rooney. Ach, jak to Tytoń zrobił. Ależ to było piękne. I znów Tytoń. Pięknie obronił te dwa strzały, a później dobitkę. Ależ to było pięknie, naprawdę wielki podziw dla Przemysława Tytonia. Gratulacje, można powiedzieć nawet, bo to było naprawdę, no, takiej, no może nie niskiej, ale średniej klasy bramkarz obronił strzał takiego piłkarza, no to naprawdę. No i zapraszam na drugą połowę gry. Lampard. Na razie 0-0. Rooney. Rooney. Rooney podał do Gerrarda, ale nie wychodzi jeszcze z bramki Tytoń. Co on robi? Co on robi? Ale dobrze, że nie wychodził, ponieważ dośrodkowywali. Faul. Faul na Błaszczykowskim. Zdecyduje się sędzia. Nie, tylko ostrzeżenie, ale musi uważać. Od rzutu wolnego Żewłakow. Mocne podanie do Jodłowca. Obraniak. Obraniak. Wrzutka do Sobiecha. Lewandowski niecelnie. Błaszczykowski. Aj. Ashley Cole. Barry. Baron przed chwilą otrzymał żółtą kartkę od sędziego. No i gdzie on podawał? Johnson. Johnson. Ale teraz może. Nie.
Lampard. O, źle do Theo Walcotta. A już tam czeka ładnie. No, spalony. Oczywiście. Tytoń. Glik. Ja staram się podawać z piątki, bo tam później jak wybijam, to tracę tą piłkę. Także. Artek Sobiech. Artek Sobiech. Aj, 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 aj. Ashley Cole. Johnson! Ach, Łukasz Piszczek. Artur Sobiech. Artur Sobiech jeszcze raz. No, tu powinien być faul. No, kurczę. O, jest faul. Dobrze. Cholipa. Nie mogą wyprowadzić tego ataku. Artek Sobiech. Lewandowski! Lewandowski! Cóż to było? O Boże. Lampard. Rooney. Rooney, czy powstrzyma go Dudka? Musiał to zrobić. Poświęcił się dla drużyny. Podejrzewam, że będzie żółta karta. Tak, żółta kartka dla Dariusza Dudki, ale poświęcił się dla drużyny i zrobił dobrze. Odważny jest. Mógł dostać nawet za taki faul czerwoną kartkę. Z rzutu wolnego Lampard. O Boże, cóż to było? Tytoń. Żewłakow. Glik. Może uda im się strzelić chociaż honorową bramę. A fajnie zrobił to lewy. Jery. Do Walcotta. Rooney! Ależ to zrobił Tytoń! Wspaniale! Wspaniale obronił teraz ten bramkarz. I Tytoń zabiera tą piłkę. Nie ma. Było dotknięcie piłki, nie było faulu. Potknął się po prostu ten zawodnik. Lewandowski prawie że wyszedł na czystą pozycję. Jeszcze 15 minut ma reprezentacja Polski, ale może być gol dla Anglii. Gol dla Anglii może być. Young! Tytoń.
Carrick! Aha, chciał dogrywać. Ashley Cole. Gliczek. Żewłakowek. Obraniaczek. No Boże, Obraniak, gdzie ty podajesz? No ja cię chyba, chłopie, zdejmę zaraz, no. Young. Ach, widzieliście to. Tak mało dzieliło go od bramki. Normalnie. O Boże. Gdzie wy podajecie? Masakra. Źle do Walcotta, ale jednak Tytoń. O Boże! Nie! O Boże! Steven Gerrard, 85. minuta gry. Już idę! No trudno. Ale może uda mi się jeszcze. Zdziwiłbym się bardzo, gdyby sobie, no przy takiej grze to ja dziękuję bardzo. Nie no, masakrycznie dzisiaj gra Polska, po prostu podają tak, takie sety zmarnować i tak podają dziwnie. No, słabo, słabo, nie spodziewałem się, że aż tak słabo. Ale teraz Lewandowski! Nie! O, jest, jeszcze utrzymuje się przy piłce. No Jezu, Lewandowski! Matko kochana, no. Young. Zablokował ten strzał, ale mógł odebrać tą piłkę, nie? No oczywiście. Polska. O Boże! Słupek teraz ratuje Polskę! Coż to było? No i nawet już gdyby mieli teraz szansę na kontratak, to nie zdążą strzelić tej bramki, bo jest 90. minuta. Za mało czasu. No Boże. Hard. Nie, nie, już nie strzelą bramki. No trudno. Przegraliśmy ten mecz. Anglia, co prawda mało, ale wygrywa 1-0. Żegna się z Państwem Mateusz.